Cześć YouTube, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 4 suplementy na budowanie masy mięśniowej, które są udowodnione przez naukę. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że suplement jest to uzupełnienie diety, czyli w większości przypadków wszystkie substancje, które byśmy dostarczali z suplementów, możemy dostarczyć z diety. Ewentualnie właśnie suplementujemy te, których nie da się, nie możemy, byłoby to zbyt kosztowne, czy z jakiegośkolwiek innego powodu i wtedy właśnie sięgamy po te suplementy. I tu właśnie przedstawię 4, które są no po prostu udowodnione przez naukę. Jest faktem, że działają, są bezpieczne, nie są przy okazji drogie i mogą pomóc w budowaniu masy mięśniowej. Pierwszy suplement to klasycznie kreatyna i chodzi tutaj o monohydrat kreatyny.
Kurwa, wiesz, o co chodzi, mordo.
Jak chodzi o suplementację, jest to 5 gram dziennie, codziennie. Nie trzeba tego ładować, nie trzeba robić przerw, nie trzeba robić cykli, nie trzeba tego brać przed treningiem. Nie ma to większego znaczenia, dlatego że kreatyna jest to substancja, która naturalnie występuje w naszym organizmie i też naturalnie występuje w pewnych produktach, zwłaszcza jak chodzi o mięsa, ryby czy jajka, ale tej kreatyny w jedzeniu jest na tyle mało, że nie jesteśmy w stanie dostarczyć odpowiedniej ilości tej kreatyny bez zjadania też kosmicznych ilości na przykład białka czy generalnie kalorii. Dlatego też właśnie kreatyna jest to jak najbardziej bezpieczna i naturalna substancja. I co powoduje kreatyna? W bardzo dużym skrócie kreatyna sprawia, że mamy większe możliwości czerpania energii z ATP i ADP w trakcie treningu, przez co też jesteśmy bardziej efektywni, przez co też to wpływa na budowanie masy mięśniowej, jak i siły. I tutaj jak chodzi o liczby, to kreatyna może poprawić nasze wyniki siłowe nawet o 5-10%, aczkolwiek to nie jest tak, że na pewno je poprawi, ale na pewno nie zaszkodzi też. Dlatego też warto właśnie suplementować tą kreatynę cały rok, bez względu na to, czy to jest masa, czy to jest redukcja, po prostu tą kreatynę brać. Cena takiej kreatyny to zazwyczaj jest około 50 zł za pół kilo i to starcza nam na 3 miesiące, więc jest to wydatek rzędu załóżmy 15 zł miesięcznie. Następny drugi suplement jest to cytrulina. I cytrulina jest lepsza od na przykład argininy, dlatego że jest jej prekursorem, czyli tyle, ile organizm będzie musiał wyprodukować argininy, to pobierze to z cytruliny, a ona też ma swoje inne benefity. Generalnie co sprawia cytrulina? Cytrulina sprawia, że mamy więcej azotu w mięśniach, przez co też będziemy lepiej, efektywniej produkować ATP, będzie lepiej ukrwiona tkanka, a lepiej ukrwiony mięsień to znaczy też, że więcej substancji odżywczych do niego dostarczymy, czyli lepiej odżywimy nasze mięśnie i też dlatego właśnie ta cytrulina jest polecana. I tu jak chodzi o to, jak suplementować i jaką suplementować, to jest to jabłczan cytruliny i Należy zażywać około od 5 do 8 gramów na 60 minut przed treningiem, czyli bierzemy ją tylko w dni treningowe, tylko właśnie na około 60 minut przed treningiem i właśnie tu chodzi o nie czystą cytrulinę, tylko jabłczan cytruliny, dlatego że samej cytruliny w jabłczanie cytruliny jest mniej. Także jeżeli byście mieli na przykład na opakowaniu, że jest to cytrulina, albo właśnie jabłczan cytruliny, to musicie właśnie patrzeć na ten jabłczan. I tutaj kolejne dwa suplementy, które nie są niezbędne, są to rzeczy, które możemy dostarczyć z pożywienia, z diety bez większego problemu, aczkolwiek w niektórych przypadkach będą one bardzo dobrym pomysłem. Pierwszy jest to odżywka białkowa, czyli to jest to trzeci suplement. Jak wiadomo, nasze mięśnie potrzebują budulca. Tym budulcem jest m.in. białko. Białka należy dostarczać w trakcie budowania masy mięśniowej, czy też generalnie około 2 gramów na kilogram masy ciała u osób, które trenują siłowo. I wiele osób może mieć problem z dostarczeniem takiej ilości białka, zwłaszcza osoby początkujące, które nie mają tak wyrobionych nawyków żywienia, które nie wiedzą, z czego czerpać to białko, albo które po prostu nawet nie mają czasu na zjedzenie normalnego posiłku, czy nabicie takiej ilości tego białka, czy na przykład weganie, wegetarianie, u których źródła białka nie mają aż tyle białka w tych produktach, przez co też ta odżywka może im pomóc. Więc odżywkę białkową stosujemy tylko wtedy, kiedy potrzebujemy i stosujemy tylko tyle, ile potrzebujemy właśnie, żeby dostarczyć łącznie w ciągu dnia tych 2 gramów na kilogram masy ciała. I jak chodzi o to, jaką formę tego białka wybrać, to jeżeli ktoś nie ma problemu z laktozą, jeżeli ktoś nie unika właśnie produktów odzwierzęcych, to ja polecam zwykły, najzwyklejszy i też najtańszy jednocześnie koncentrat. Oczywiście są inne formy, jak na przykład izolat, czy hydrolizat, czy jakieś albumina, kazeina, białko sojowe z grochu. Tych opcji jest dużo, ale koncentrat jest po prostu sprawdzony, działa, jest skuteczny, jest pełnowartościowy.
Dobry plan.
I czwarty suplement tutaj może niektórych zaskoczyć, bo zastanawiałem się, co włożyć jako ten czwarty suplement. Bo myślałem przez chwilę nad beta-alaniną, ale to zaraz powiem, dlaczego jej nie będzie. Za to powiem suplement, o którym mało kto tak naprawdę mówi, a według mnie, jak przemyślałem temat, to jest to bardzo dobry pomysł dla osób, które mają generalnie problem z nabiciem wagi, z nabiciem kalorii. Jest to po prostu zwykły gainer. Tak, właśnie. Gainer jest to odżywka, która zawiera zazwyczaj dużą ilość węglowodanów, około 60-70% kalorii z gainera pochodzi z węglowodanów, czasami nawet 80%. Następnie też dostarcza pewną ilość białka, jest to zazwyczaj od 15 do 30% i pewną ilość tłuszczu. Generalnie właśnie gainer służy do tego, żeby nabić dużą ilość kalorii w prosty sposób, dlatego że jest to po prostu proszek, który mieszamy z wodą czy z mlekiem, pijemy i dostarczamy na przykład 500 kilokalorii. I tu oczywiście można zrobić gainera po swojemu i będzie on lepszy pod tym względem, że będziemy pewni składu. Przykładowo, nie wiem, zmiksujemy mleko z płatkami owsianymi, z odżywką białkową, z bananem, nie wiem, z masłem orzechowym, tylko tutaj znowu potrzebujemy czasu, żeby to zrobić, potrzebujemy możliwości, żeby to zrobić, na przykład mieć mikser czy cokolwiek takiego. No i tutaj też dochodzi to, że trzeba wyciszyć potem ten mikser, trzeba latać z tym, na przykład jak robimy to do pracy czy do szkoły.
Ain't nobody got time for that.
Więc to jest problematyczne. A taki gainer wystarczy, że będziemy mieć gdzieś właśnie saszetkę gotową z produktem, wymieszamy to z wodą czy z mlekiem, wypijamy i jest po sprawie. Jedyne co jak chodzi o gainera, bo tutaj tak samo, jak chodzi o dawkowanie, to będzie tyle, ile nam potrzeba, żeby dobić do odpowiedniej ilości kalorii w ciągu dnia. W większości przypadków będzie to około 38-40 kilokalorii na kilogram masy ciała w przypadku budowania masy mięśniowej. I jak chodzi właśnie o te gainery, jak wybrać, to patrzyłbym na skład, na cukier zwłaszcza. W sensie, żeby wybrać gainer, który ma jak najmniej cukru w składzie, czyli jak najmniej, nie wiem, maltodekstryny, glukozy, fruktozy i tak dalej, a wybierać gainery, które są na bazie bardziej pełnowartościowych produktów i są na przykład gainery, które są na bazie mąki owsianej. I wtedy dostarczymy jednocześnie węglowodanów, które nam będą się w miarę długo trawiły, przez co nie będziemy mieć takich skoków cukru i skoków spadków energii. I też dostarczymy jakąś tam ilość, powiedzmy, błonnika, czy generalnie minerałów, dlatego że oczywiście te substancje będą też dawały nam pewne minerały. Także tak właśnie wybierałbym gainer. Więc to są właśnie te cztery suplementy według mnie najlepsze, jak chodzi o budowanie masy mięśniowej. Cała reszta... Powiem tak, są suplementy oczywiście, które mogą pomóc niektórym sportowcom. I tu właśnie chciałem powiedzieć o tej beta-alaninie, że beta-alanina jest to bardzo dobry suplement dla sportów siłowo-wytrzymałościowych, czyli gdzie ta aktywność jest mieszana, czyli to nie jest typowa siłówka, czyli to nie jest na przykład trening kalisteniczny czy trening siłowy, gdzie powiedzmy wysiłek trwa 20, 30, może 60 sekund, tylko jest to wysiłek dłuższy. I tutaj dobrym przykładem jest crossfit, gdzie na przykład crossfiterzy mają swoje wody. Te wody powiedzmy mogą trwać nawet 5-10 minut. W takim przypadku beta-alanina może się przydać, dlatego że beta-alanina zwiększy naszą wytrzymałość mięśniową w wysiłkach, które trwają od 1 do 4 minut. Czyli w momencie, gdy wasz sport, i tutaj też dobrym przykładem są sztuki walk, jeżeli wasz sport wymaga od was pracy, która właśnie trwa od minuty do 5 minut na przykład, ciągłej pracy bez żadnej przerwy. Wtedy jak najbardziej suplementacja beta-alaniną będzie miała sens. Jak chodzi o dawkowanie, jest to od 3 do 5 gramów dziennie, codziennie i tutaj też niezależnie od pory dnia. No i to są oczywiście inne suplementy, które również mogą pomóc w niektórych sportach, w niektórych przypadkach, ale to już jest suplementacja dobierana indywidualnie pod daną osobę, pod dany cel. Także nie ma takiej potrzeby. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Dajcie łapkę w górę, <laughs> jeżeli Wam pomógł. Zostawcie komentarz, jakie Wy suplementy z tego stosujecie. Odsyłam do innych filmów na tym kanale. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.